Po pierwsze, przeorganizuję całą sferę Urzędu Miasta i wszystkie instytucje i, i w ogóle funkcjonowanie Urzędu Miasta. Dwa. Wesprę się bardziej w swoim kierowaniu miastem, wesprę się bardziej na doświadczeniu biznesmen, biznesmenów i którzy po prostu znają układy, możliwości tworzenia nowych miejsc pracy. Nie będę im przeszkadzał, tylko wspomagał. Utworzę fundusz gwarancyjny na rzecz biznesu, w którym będę gwarantował pod zabezpieczenie jakiejś nieruchomości kredyty, które oni będą brali, a im potrzebne są, bo wszyscy są praktycznie biznesmeni teraz pod kreską i mają kłopoty i to trzeba pamiętać. Obniżę koszty utrzymania zakładów i, i ludzi. Po prostu nie będę podnosił podatków. Będę, przyjrzę się wszystkim budżetowym zakładom działającym na rzecz społeczeństwa, w jaki sposób ułatwić, usprawnić, żeby obniżyć koszty ich funkcjonowania. Następnie wykorzystam istniejące, istniejące sieci handlowe do tworzenia nie tylko miejsc sprzedaży i kupna, ale do tworzenia miejsc pracy w oparciu o ich doświadczenie, które przecież posiadają. Przecież to są potentaci, którzy doprowadzili do utworzenia takich dużych zakładów handlowych, to oni przecież mają możliwość po prostu utworzenia dodatkowych, wiedzą, mają, posiadają wiedzę utworzenia miejsc pracy, żeby kupowali na terenie Piły też, a nie tylko Z, po prostu z innych zakątków Polski, tylko produkty w Pile. Trzeba by opracować, następnie trzeba by opracować jakiś produkt typowo dla Piły. Typowo, gdzie byłaby Piła rozpoznawalna, ale za tym, żeby szły miejsca pracy. My byliśmy, żyliśmy kiedyś w komunie, jest, jest tych pomników pokomunistycznych jest po prostu rozrzuconych po całej Polsce i walają się. A może by zrobić taki skansen, i, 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 który by po prostu no, wycieczkowy, po prostu by służył edukacja, po, poza tym byłby po, miejscem przyciągania po prostu wycieczek w to miejsce. Proszę wyjść w nocy, to trzy razy pani będzie, będzie kontrolowana, sprawdzana, a jak jest pani młodym chłopakiem czy młodą dziewczyną, to będzie pani po prostu wywracali, będą pani kieszenie i, i po prostu zwracali się nie, nie tak jak trzeba. To po pierwsze. Po drugie, szereg jest rzeczy, które, które w mieście nie, nie tak funkcjonują. No. Są po prostu Ludzie traktowani i potrzebni tylko do wyborów, a na, na co dzień się z nimi nie funkcjonuje. Proponuje im się tam jakieś drobne udział we władzy poprzez tam głosowanie na jedną kładkę czy, czy kawałek chodnika, a, a nie, nie traktuje ich się poważnie i nie, i nie pyta się, co jest faktycznie potrzebne. Po prostu wszystko jest tak załatwiane a, a, po prostu jednostkowo, jednoosobowo, niby, że to rada podejmuje decyzję, a de facto to mówi się, że prezydent tutaj o wszystkim rządzi.